Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. I znowu lecimy. Dobra, ciach, ciach, ciach. Tu się trzeba szybko z nimi uporać. Gdzie mamy iść teraz? Tutaj.
No dobrze, dobrze, dobrze. No.
O nie, czekajcie, to jakaś ściana idzie. To nie wygląda chyba dobrze. Ta, to nie jest dobre dla nas. Ej, co my mamy zrobić? Halko. Aaaa! Ojej, ojej, ojej. Zmontuj się. Spadła ja, spadła ja. Aaaa! Ale miasto. Słuchajcie, sorawka, ale nie wiem, jak ten miecz się chowa. Halo. No nic. Słuchajcie, tam w środku jest gość, którego chcemy poznać. Przepraszam, przepraszam. Ajajaj. Zadyma jakaś. Dajcie spokój, chłopaki, niechcący przecież było. Uspokój ta się. A tu pełne awanty jest. Spokojnie tam. Zawieruchę zrobiliśmy. Ej, spokojnie. Czyś to zwariowali? Co to jest za zadyma tutaj, no? Ej! Panowie, spokojnie, no. Przecież co to za awanty jest? Ajajaj. Czy wy możecie przestać nas tutaj irytować? Spokój. Skąd oni przyłażą? A Artu? Artu nie tu. Czego ta awantura taka jest? Dajcie spokój, chłopaki.
Dobra, zaczniemy tu chyba. Ale to chyba nie tym. Czego to awantura i się nie kończy ta awantura? <laughs> Jezus. Artur, przepraszam. Ej, jak to spowodować, żeby to przestało wyć? Zaraz tu zwariujemy wszyscy. No zwariuję zaraz tym alarmem, halo, <laughs> dajcie mi spokój. Na razie wszystkim tutaj dziękujemy za spotkanko. Kłaniam się nisko i lecę. Zawijam kiecę i lecę. Bo tutaj napadają nas cały czas różni żołnierze Imperium. Proszę bardzo, Obi-Wan Kenobi, ukrywany pod pseudonimem Ben Kenobi.